No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi and welcome back to Roblox! Moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Robloxa w tryby Poppy Playtime. Wbijajcie koniecznie na juniorski kropka p l, tam możecie sobie zakupić taką koszulkę na przykład jak ta, jak ta, kubek taki, koszulka taka, proszę bardzo, proszę, ile tego jest, widzicie to? juniorski kropka p l, jeżeli szukacie prezentu na święta, to bardzo serdecznie zapraszam. Dobra, ja sobie tutaj kliknę od razu play, ponieważ mamy Poppy Playtime.
And directly contact the authorities. Directly contact the authorities. That's one of the more that's one of the more aspects of aspects of our.
Eee... O, no, dobra, jestem, jestem. Czy to jest jakiś, jak to się mówi, no, to jest R P, nie? Że, że, że tutaj cały czas musimy udawać, że coś tam niby gramy. Ale no dobra, po, poglądamy sobie, jak tutaj ludzie stworzyli mapy. Co to jest? Top piętnaście donors. Amount. Donate five Robux. Aha, tutaj... A, donaty. Okej, dobra, spoko. Enter reset. A, bo tutaj musimy wklepać coming soon. Czy tam, czy tam się nie możemy dostać? Bo tam możemy przecież otrzymać te, te, te łapki, co żeśmy otrzymywali w Poppy Playtime, prawda? Natomiast teraz się tutaj chyba na razie dostać nie możemy. Zobaczmy może, z czym tutaj jeszcze mamy do czynienia, bo tu jest, jak się wchodzi do Poppy Playtime, prawda? Welcome! Poppy Playtime nas tutaj ładnie, pięknie wita. Oczywiście to nie jest mm, Poppy, bo Poppy to jest ta, ta laleczka. Ale no dobra, tam się idzie później dalej, ale ja bym chciał sobie najpierw wejść tutaj do gift. Co tu jest? Co to tu jest? O! A bo tutaj się niby te kasety wrzuca. Okej, gift shop. I tutaj mamy tego, bardzo mi się podoba, like Brun.
My name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime.
E, mogę tu we-, mogę tu wejść, dobra. I zobaczcie w ogóle, że tu jest ta, ta kolejka, która nam sugerowała, jakie musimy mm, wcisnąć kody, jakie kolorki, aby się dostać i zdobyć te nasze łapki.
Seeing this, you're trespassing. We play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Dobra, zielony, różowy, żółty, czerwony.
So, trespasser, make you aware while we pride ourselves primarily on high-quality toys and excellent child care, we also, for example, this facility installed
Zielony, różowy, żółty, czerwony. Na-, napiszcie koniecznie w komentarzach. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony, ponieważ ja tego nie zapamiętam.
when set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Zielony, różowy, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony.
The more aspects of our no spoilers.
Mieliście mi napisać w komentarzu. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony.
So, you've got my warning.
Zielony, różowy, żółty, czerwony.
It's not too late to turn around.
Miejmy nadzieję, że, że się uda. Zielony, różowy, czerwony.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Enter. Ale to nie działa na razie. Na razie się tam dostać nie możemy. Nie wiem dlaczego. Wiecie, gdzie sobie teraz pójdziemy? Pójdźmy może tu. Może tutaj twórca tej gierki stworzył już jakoś dodatkowo, z tego co mi się wydaje, stworzył dodatkowe, widzicie, e, tutaj lokalizację. Welcome to Playtime Corporation. Siemanko, Soda. O, o, L O L, L O L jest na samej górze. L O L, ja też się tak tam dostać. Jak się tam dostać? Hop! O, hop!
Hop! O, je, no prawie byłem. Prawie byłem. Dawaj, jeszcze, jeszcze, no Maksim! No Maksim, no przecież ja się tutaj też chciałem jakoś dostać, no. O może... Hop, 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 Maksim znowu mnie zrzucił. Maksim znowu po raz kolejny mnie zrzucił. Dawaj, no Jezu, ja tam nie potrafię wejść. Ja nie jestem taki dobry. Dobra, Huggy Wuggy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Playtime Corporation has designed hundreds of digital sites, but now connected with people more than than after Huggy Wuggy, bla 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 bla. Że stworzyli tego Huggy'ego Wuggy'ego. Dobra, gdzie tutaj jeszcze możemy iść? Bo ja już nie pamiętam, gdzie tutaj się szło. Kafeteria, power, key needed. A potrzebujemy tutaj jakiś kluczyk, ale na razie tutaj nic nie ma. Może to trzeba się chyba tu dostać, prawda? Ale tu już może być zamknięte z tego, co mi się wydaje. Testing. Innovation. Czy da się tutaj gdziekolwiek wejść? Testing. Na razie się tutaj chyba nie da nigdzie dostać, ponieważ jest to dopiero taki wczesny dostęp tej mapki. Dopiero twórca zbiera pieniążki. O, tu się da wejść! Uuu. Uuu. Widzicie tutaj? L O L! L O L! Chodź tutaj! Gdzie jest kartka? Maxim. Gdzie kar- kartka? Playtime. Co? Gdzie kartka? A tu jest... Uuu. Co to jest za kartka? Znowu jakieś, jakieś szyfry tutaj robią. Czy to tworzy znowu twórca e, Pig... Piggy? Nie potrafię tam wskoczyć. Nie wiem, jak wyście tutaj wskoczyli? No przecież ja też chcę tutaj wskoczyć. No. Hop, hop. To nie działa. To nie działa tak, jak to powinno działać. Zobaczcie. Hop, to nie działa. To jest bez sensu. Dobra. Idziemy, patrzcie teraz może... No, do teatru mieliśmy wejść, prawda? Cyk. O, no jesteśmy nubami. No wiem, że jesteśmy nubami. No. No jak wy tam wskakujecie? No pokażcie mi to. Hop. Ja nawet nie potrafię na te klocki tutaj wskoczyć. Uff. Hop! No dawaj, dawaj, dawaj! To jest bez sensu. To jest bez sensu. Ja nie... O, no prawie byłem. Widzieliście to? Mi, mi się tam uda wskoczyć. Ja wam, ja wam obiecam. juniorski kropka p l, wbijajcie. O, jestem! No zrzucił mnie znowu ktoś! No cały czas mnie ktoś zrzuca. Nawet... No jestem, jestem, nareszcie tutaj jestem. Dobra. Maksim, odejdź, bo cię zrzucę. O, jest, o, jestem. Siemanko L O L. Siemanko L O L. Dobra, czy da się tam wskoczyć? Nie wiem. Dobra, idziemy do theater, czyli do teatru. Coś tutaj przyniosła. Co ty masz? Kluczyk. W teatrze był kluczyk. Aha. No dobra, ale do czego jest ten kluczyk potrzebny? I have a key. No dobra. No, no już masz kluczyk. No dawaj tutaj, bo tu jest kluczyk potrzebny. Tu.
O, otwarło się. Myślałem, że to nie będzie tak rozwinięte. Open door. Już chciałem kończyć te, tego moda, a tutaj patrzcie, ile tego jest. Tutaj mogę coś załączyć? Nie. Ja nie pamiętam, żebyśmy byli w takim miejscu. Remember, do. Pamiętaj, aby robić. Be kind to others, show up on time, not hide behind doors to scare Leif Peary. Czyli nie możemy go tutaj um, straszyć. Dobra, gdzie tutaj możemy iść? Door opener. Ale to już nie działa chyba, prawda? O, coś się otwarło chyba. Czekajcie, bo coś chyba otworzyliście z tego, co mi się wydaje. O. Słyszeliście to? O. Co? A bo ty musisz chyba jeszcze raz tego kluczyka użyć, czy nie? Eee, no i, i, i co teraz? Może ten door opener trzeba tutaj znowu użyć. Patrzcie, to trzeba chyba tu nacisnąć. O, teraz? Teraz? No. No ale da się tu... Tu się otwarło, nie? Oh my god. O M G, chodźcie. Chodźcie, bo... No tutaj się coś otwiera! Ot, otwórz! Otwórz! Maxim! Ja idę dalej przodem, patrzcie. Tu jest jakieś coś tam. Co tu jeszcze mamy? Eee, tu nic nie ma. A tutaj się chyba Huggy Wuggy wtedy pojawił już, nie? Czy nie? Boogie Woogie. Open door. O, otwarłem. Ja już, ja już idę, ja na was nie, ja nie mam czasu na was czekać. My po prostu ciśniemy do przodu, patrzcie to. O, jest i on! Jest i on! Czy tutaj będzie jakiś jumpscare? Nie mam żadnego pojęcia, ale w każdym razie idziemy bardzo przed siebie. Dobra, teraz tu otwieramy. Cyk. To, to, ta gra się jakoś laguje. Handle with care. Made, ma, map made by Build Based. No i co, może tutaj jakieś obby trzeba zrobić? Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Oj, tu jest kaseta. Ale, ale tego się użyć nie da. Może, może trzeba iść po prostu dalej przed siebie. Find the key! A, i tutaj mieliśmy też te rzeczy, wiecie, jakże mieliśmy te łapki, tam przyciągaliśmy i tak dalej, bo już zapomniałem, jak się grało w tego Huggy Wuggy. Pamiętacie, jak się w to grało? Ja już nie pamiętam. Gdzieś tutaj musi być ten kluczyk. Gdzie? Nie mam żadnego pojęcia. O, tu jest Huggy Wuggy. Find the key. Gdzie jest kluczyk? O, masz już kluczyk. Fajnie. Dawaj, L O L. Ciśniemy dalej. Dawaj, otwieraj. Zobaczymy, czy dojdziemy do jumpscare'a. Czy będzie tam coś takiego, bo wydawało mi się, że to będzie po prostu taka mała mapka, ale widzę, że ona jest taka, no dosyć, dosyć potężna, muszę wam powiedzieć. Dobra, tu. I miejmy nadzieję, że nic tam nie wyskoczy. A co tutaj robi? Freddy? Co Freddy tutaj robi? Co on, co on tu robi?
Eee, no dobra. Tam czy... No, może pójdziemy tędy. To, to jest chyba obłędne, którędy pójdziemy. Uuu. Hugi, wugi, hugi, wugi. Oj, tutaj są te, te, ta maszyneria. Paru! <laughs> L O L pojechała! L O L pojechała! Ja też się chcę stać zabawką. Tu i tu się jeździło, i tu się jechało, i tutaj powstawała ta, ta zabawka. Find the key! O M G! To będzie gdzieś chyba u góry. Make a friend. Widzicie? Out of order. Na początku musimy załączyć prąd, który się załączało u góry. I wtedy jak załączymy sobie ten prąd... Tu jest kolejna taśma, ale, ale to już nie działa. O, tu... Tu jest chyba, nie?
So, Stella, what made you want to work?
Albo tu? Tu jest kluczyks. Tu. Mam kluczyks, ale nie możemy przecież zrobić tego potworeksa, prawda?
So magical. I could go straight from my bedroom floor anywhere in the world.
Żeby to się tutaj otworzyło i żebyśmy zobaczyli Hugiego Wugiego. Out of order.
It was such a great feeling.
No to jest, to jest coś ewidentnie zepsutego.
Being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience?
Dobra, find the key. Idziemy dalej, ale nas Hugi Wugi nie goni, prawda? Czy tutaj za chwileczkę się pojawi Hugi Wugi i będzie mega jumpscare.
Such a great feeling too.
Najlepsze gadżety, pamiętajcie, juniorski kropka p l.
Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid, I mean.
Oh my god! Oh my god! On tu jednak jest!
Because
Oh my god! Oh my god!
it feels like an adult, your body just gets older and older, and then you die.
Ja stąd uciekam. I co teraz? Gdzie? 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 Tu? I tu już jest chyba koniec, prawda?
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Tam będzie koniec. No prawie spadłem przez ciebie znowu, Maksim, bo mi wchodzisz na głowę. Tu?
Like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
I tutaj się wchodzi do kwiatuszka.
I mean, these people who ever live are still younger than those.
I co będzie dalej, bo już w gierce nic nie było. O, czyli oni tutaj coś nowego zrobili w tej, w tym trybie, widzicie to?
So I guess everyone is always young. Right?
Cyk, cyk. Tu jakieś eksperymenty dziwne? Co to tu jest? Mi, mi się to w ogóle kojarzy z Hello Neighbor. Nie wiem, czy, czy wam się to kojarzy z Hello Neighbor, ale mi się mega kojarzy z Hello Neighbor. Sorry gamers, but we don't have anything fancy yet here. But they will be soon. Thanks for playing! I mami, mami, mami Poppy Playtime! Poppy Playtime! Dobra, ciśniemy, moi drodzy, z kolejnym trybem, bo mam dzisiaj dla was dwa przygotowane. Ten tryb mi się podobał. Dosyć ciekawe to było. Bardzo fajnie zrobione. Dobra, mamy kolejny trybek. Nie wiem, czy ludziska tutaj wbili. Jestem chyba tylko sam. Poppy Playtime. Play. Wow! Objective, find the flower. O, jest! Siemanko L O L! Dobra, mamy znowu zielony, różowy, żółty, czerwony. Pamiętajcie, bo wy mi jeszcze tutaj nie podpowiedzieliście, jakiego ja kodziksu muszę użyć, aby się po prostu tam dostać. Tu jest jakaś książka w ogóle. Co to jest za książka? Hello? Candy Cat. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Ale nie wiem, czy już się tam dostaliście. O, tu jest kaset. Kasety tutaj można dźwigać? Eee, nie, nic z tym nie mogę zrobić. Tutaj też nic nie mogę wsadzić. Jakby się... Nie zdziwcie się, że tutaj w ogóle nie ma dźwięków w tej. Już są. Oh my god! <laughs> Jak ty wyglądasz z tym? Oh my god! Jak ty z tym wyglądasz? Ja nie wytrzymam. Juniorski kropka p l, koniecznie wbijajcie, dobra? Oh my god. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Tak to było? A może to już jest otwarte? Nie. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Enter. Oh my god, ja też chcę sobie to zdobyć. Tu jest, tu jest taśma też chyba. Nie. Code trzy dwa jeden. Jak się, jak się to, jak się tego używa? O, mam to grab pack! Ale to jest fajnie zrobione. No i kod jest trzy dwa jeden, pamiętajcie. Jak się z tego korzysta? Ej, o. A tutaj... Dobra, nie mogę mieć tego w ręce. To wtedy będziemy mogli, wiecie jak, e, e, sobie po prostu interaktować z innymi przedmiotami, nie? Dobra, kod to był trzy dwa jeden. Wiem, jaki jest kod. <laughs> trzy dwa jeden, enter. Dobra, już wchodzimy, jesteśmy. Exit. No i co dalej? Widzę, że tu jest znowu Huggy Wuggy. Welcome to Playtime Corporation com, com, Company, nie Corporation, tylko Company. No i teraz może tutaj też skoczymy, co? Tak jak to robiliśmy podczas ostatniego trybiksu. Hop! O, prawie wskoczyłem. No Elo Elowi się tam pewnie uda, ale wiecie co? Musimy robić tak, jak ta gierka chce od nas. Wydaje mi się, że musimy iść tu, bo tu jest jedyne otwarte... <laughs> Jak ty z tym wyglądasz? To jest niemożliwe. Piona! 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 <laughs> Piątka! Piona! Piona! Dokładnie, piona. Okej, ciśniemy dalej. Ten trybik mi się też podoba. Jest dosyć fajny. Co my tutaj mamy? Co to jest? Co? Nic tu nie mogę zrobić. Tu się, tu się dostać nie da. A, a tu coś było. Open door. Okej. Wydaje mi się, że dobrze idziemy. Co prawda nie naprawiamy teraz tej elektryczności, którą musieliśmy naprawić poprzednio, wiecie o co chodzi. Tylko teraz po prostu gdzieś idziemy. I już mi to w ogóle nie przypomina Poppy Playtime, takiego ze Steama, jak graliśmy sobie. Tylko mi to przypomina całkiem inną gierkę, bo ta mapa jest całkiem inna. No tutaj jest niby to, co mieliśmy grabować i tak dalej i ogarniać temat. I oh my god! A gdzie my jesteśmy teraz? Ja tu nic nie widzę. Tu coś czerwonego jest. Widzicie to też? Tu jest coś czerwonego. Ja widzę, że L O L zniknęła. Ale no dobra. O, jedziemy dalej. Jestem tu. Gdzie się robi te zabawki? Jestem tu w końcu. Dobra, ale jestem sam. Yy, możemy sobie wejść tutaj. Do tej maszynerii? Czy, czy ona nie działa? Wydaje mi się, że nie działa. Nie działa. Tu będzie Huggy Wuggy. Więc na górę... Na górze też nic nie ma. To jest, to jest całkiem inna mapka, niżeli powinna być, ale też jest ciekawie zrobiona. Tym bardziej z tym grab packiem. To jest, to jest po prostu mega śmieszne, jak, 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 ona, jak my wyglądamy w, w tych przedmiotach. No jak zeskoczę sobie tutaj, to się zabije? Chyba tak, czy nie? Dusz. I pewnie tutaj wyskoczy Poppy Play... Huggy Wuggy, Poppy Playtime. Oh my god! Oh my god, wiedziałem! Ja wiedziałem, że on tu wyskoczy! Oh my god! Oh my...
Oh my god! Oh my god! <laughs> Ja nie wiedziałem, że on tutaj wyskoczy. Dobra, dawaj tędy! Dawaj tędy, tu szybko, uciekamy! Widzieliście, jak ta postać wygląda? Oh my god. To my... <laughs> Ale ja się ewidentnie sam przestraszyłem. Nie wiem, czy wy się przestraszyliście, czy też nie, ale ja się przestraszyłem. Dobra, idziemy tutaj, gdzie jest światełko. <laughs> O nie! O nie! Ktoś tu nas będzie gonić dalej chyba, nie? Hello? Bo tutaj są te odgłosy z tej gry, prawda? Dawaj pionę! Pionę, dawaj pionę! Piona! Piona! Nie działa, nie działa piona, nie działa piona. Okej. Okay. Gdzieś ty tam zjechał? Ła. No bo masz żeńską postać, no to nie wiem, czy jesteś on, czy ona, no zjechała, no powiedzmy zjechała, okej? Może będzie dobrze. Bo ja kiedyś grałem z kobietą, dziewczyną, która się nazywa Stefan, nie? I, i też tak można się nazwać. Dobra, gdzie my... Gdzie my jesteśmy, ej? Ale tu jest... O, tu, tu. Tu! Czy dobrze idziemy, czy nie? O! Tutaj trzeba było chyba podskoczyć. Idziemy dalej, dobra. Nie wiem, dlaczego gramy tylko i wyłącznie we dwóch. Jak ja ustawiam tutaj serwer na więcej osób, ale może to jest tylko i wyłącznie dla dwóch. Możliwe. A, bo tutaj były jakieś schody. Okej, dobra, ciśniemy dalej. Huggy Wuggy już nas nie goni, bo się chyba nawet też muzyczka skończyła. O Jezu. Gdzie ten? Teraz tędy. Okej, no dobra. Tutaj są w ogóle teraz te, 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 te zawijasy, te takie łuki na samym końcu, co było, te Huggy Wuggy łuki. I już powinniśmy się stąd wydostać i dostać się... Oh my god, spadłem! I powinniśmy wejść sobie teraz w różowy kwiatuszek, w różyczkę. Idziemy, proszę bardzo. Tu. I za chwileczkę powinniśmy się spotkać z Poppy. Hello, I'm Poppy. I am very Poppy. That's me, I'm Poppy. Nie wiem, czy widzieliście prawdziwą Poppy, że to jest taka dziewczyna, co tak udaje, że jest niby taka Poppy, Poppy, wpiszcie sobie Poppy, ona tak mówi, taka blondynka i ona tak mówi: Hello, I'm Poppy. Poppy is very beautiful. Poppy knows what to do. Nie wiem, czy to jeszcze dalej jest na YouTube, czy tego przypadkiem nie usunęli. W każdym bądź razie za chwileczkę się tutaj spotkamy z Poppy. <laughs> Ten przedmiot mnie rozwala, nie? Tu są jakieś drzwi. Musimy się tutaj wejść, tutaj dostać? Nie, tutaj po prostu są drzwi, żeby tylko były. No i zobaczcie, że oni połączyli Poppy z Bendy i z tym. Z Hello Neighbor. Nie wiem dlaczego, ale to, to mi się kojarzy z piwnicą. Z Hello Neighbor. Hello Neighbor, piękne czasy. Okej, tutaj, cyk, pyk i jesteśmy. Jest i Poppy. Hello, I'm Poppy. I'm very beautiful Poppy. I'm a doll, but I can talk. I'm Poppy. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Poppy Playtime, bo ja mam dla was przygotowane więcej trybów w Robloxie, dajcie znać koniecznie w komentarzach i teraz tak. Ogłoszenia duszpasterskie. Lista wspierających, dziękuję wam bardzo serdecznie. Wasze komentarze, dziękuję i subskrybujcie koniecznie wszystkie moje kanały po więcej, abyście nie przepaścili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!